Witam Was na kanale Nawynajmie, na którym prezentujemy ciekawe miejsca do wypoczynku. Zima, ferie, czas relaksu, dlatego w tym odcinku zabieramy Was nad morze. Ale jak to nad morze? Nie w góry? No nie. W tym odcinku wybieramy Międzyzdroje i pokażemy Wam, że zimą można wypocząć również nad morzem. Zdecydowanie mniejszy ruch, czyste powietrze i piękne morze, które urzeka zarówno za dnia, jak i nocą. Posłuchajcie tego szumu fal. I jak już jesteśmy w Międzyzdrojach, przeszliśmy się plażą, posłuchaliśmy mew, szumu fal, czas na odpoczynek. Wybraliśmy Aparthotel, apartamenty do wynajęcia. Wejście niepozorne, nieoświetlone, więc jeśli dotarliście na miejsce po zmroku, to tutaj macie małą podpowiedź, jak dotrzeć do klatki schodowej Aparthotel. Nam za pierwszym razem się to trochę nie udało i trafiliśmy do hotelu obok. Jak już jesteście w budynku, to na piętra możecie się dostać klatką schodową albo windą. My wybieramy windę. Przy drzwiach pokoju znajdziecie mały sejfik z kluczykiem do pokoju. Sam kod do sejfiku dostajecie chwilę przed rozpoczęciem doby hotelowej SMS-em. Warto zaznaczyć, że w tym miejscu doba hotelowa zaczyna się o godzinie 15, a kończy o godzinie 12. Po wejściu do apartamentu przykuwa uwagę ciekawy wystrój. Sztukateria, żyrandole, duże łóżko i dobrze dobrane kolory. Apartament jest przestronny, oprócz części sypialnianej znajdziemy też aneks kuchenny, a w nim wszystko, co potrzebujecie do przygotowania posiłku, jeśli znajdzie się taka potrzeba. Jest stół i część dzienna z kanapą i telewizorem, więc w tym apartamencie śmiało zmieszczą się więcej niż dwie osoby. Jest też klimatyzacja, gdyby latem było Wam za gorąco. Ja przyznam, że w okresie zimowym jest tam dość ciepło, więc śmiało można chodzić w krótkim rękawku. Mamy też balkon, ale widok z niego ocencie sami.
Być może przy dobrej pogodzie pomiędzy drzewami da się dostrzec morze. Zerknijmy teraz do łazienki. Na samym wejściu uwagę przykuwa duży prysznic, który spokojnie zmieści dwie osoby. Duża umywalka z pojemną szafką na nasze akcesoria, które ze sobą przywieziemy. W łazience mamy też żel pod prysznic, mydło i ręczniki. Więc w łazience też jest dość wygodnie. Tak prezentuje się Aparthotel w Międzyzdrojach. Podsumowując, duże przestronne miejsce, wygodne łóżko, klimatyzacja, aneks kuchenny, wygodna łazienka z dużym prysznicem. Czego chcieć więcej? Więc jeśli wybieracie się do Międzyzdroi, warto pomyśleć o Aparthotel jako ciekawym miejscu na nocleg. Napiszcie w komentarzach, czy wy na ferie wybieracie się nad morze, czy też klasycznie jednak w góry. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie pominąć żadnych nowości. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.